W pracowni prowadzone są stałe zajęcia z zakresu szycie ręczne i maszynowe, tkanie, haftowanie, aplikacje oraz prace na szydełku. Zajęcia w pracowni to głównie formy prac indywidualnych, grupowych. Podczas zajęć pracowni kształtuje się i utrwala następujące umiejętności: posługiwanie się przyborami krawieckimi, szycia ręcznego, szycia maszynowego, wyszywanie i haftowanie, zasady kompozycji w aplikacjach, umiejętność samodzielnej pracy, planowania pracy, radzenia sobie z trudnościami. Codziennie zajęcia w pracowni rozpoczynają się omówieniem tematu pracy, przygotowaniem odpowiednich materiałów i przyborów. Tematyka wykonywanych prac jest różnorodna. Są to głównie motywy roślinne i zwierzęce, elementy krajobrazowe, symbolika świąteczna i religijna oraz tematyka dowolna według pomysłu i projektu uczestników pracowni. W pracowni wykonuje się również reparacje odzieży, zszywanie dziur, naszywanie łatek, przyszywanie guzika, skracanie spodni. Najważniejszym chyba jednak efektem kolejnego roku terapii jest stały wzrost poczucia własnej wartości każdego uczestnika, zwiększenie pewności siebie i coraz większa samodzielność w podejmowaniu decyzji.